Widzisz? Potwierdził. <laughs>
W odpowiedzi odpisała, w takim razie idę szukać kogoś innego, a ja odpowiedziałem tak samo żartem w głosówce, którą już wszyscy dobrze wiele razy słyszeliście.
Tylko ja i moja czternastka.
Czy ten żałosny żart był głupi i teraz jest mi za niego wstyd? Oczywiście, że tak. Nie zmienia to jednak faktu, że to nie była żadna propozycja ani zaproszenie, tak jak próbowano to przedstawić. To była głupia rozmowa dwóch znajomych w gówniarskim wieku. Kropka. Krytykujcie mnie za durną wiadomość, ale nie nazywajcie mnie pedofilem, bo nigdy nie umawiałem się z żadną małoletnią osobą, ani nigdy nie planowałem takiego spotkania. Możecie się śmiać, ale później jeszcze przez trzy lata do dwudziestego pierwszego roku życia byłem wciąż prawiczkiem. Zestawienie mnie obok wstrętnych wiadomości, które pisał Stewart, jest manipulacją. Przecież nie wiedziałem, co pisze do innych dziewczyn. Jakie są na to dowody? To, że odpowiedziałem Stewartowi najpierw idź do niej, a później się zakochuj? Byliśmy na wyjeździe w Hiszpanii. Stewart codziennie podrywał jakieś dziewczyny w klubie albo przez internet. Nie przywiązywałem żadnej wagi do tego, co i komu wysyła, bo wiedziałem, że kręci z różnymi dziewczynami.